Cześć, mali bystrzacy! Dziś znów jesteśmy w mieście. Wszystkie pojazdy już się obudziły i zabrały do pracy. Jedne wożą pasażerów, a inne dostarczają lody. Zobaczmy, jak pracują.
To jest metro. Wygląda jak pociąg, ma wiele wagonów i jedzie po torach. Ale w przeciwieństwie do pociągu, metro zazwyczaj porusza się pod ziemią, w ciemnym tunelu. A czasem jedzie po mostach nad rzeką albo nad drogą. Każdego dnia metro przewozi mnóstwo pasażerów. Do pracy, do szkoły albo po prostu po mieście. Metro jest bardzo wygodne. Jedzie szybko, zatrzymuje się tylko na stacjach i nigdy nie stoi w korkach. Nawet gdy pada deszcz, śnieg albo są duże korki, metro jedzie dalej. Ale metro nie jest w każdym mieście. Do jego budowy potrzeba dużo miejsca pod ziemią. To bardzo trudna praca. Dlatego metro powstaje tam, gdzie mieszka bardzo dużo ludzi.
A to jest trolejbus. Przypomina autobus, ale jeździ na prąd. Ma długie pałąki, które dotykają drutów nad ulicą. Właśnie z nich trolejbus dostaje energię. Bez tych drutów nie może jechać. Trolejbusy też nie jeżdżą w każdym mieście. Żeby działały, trzeba rozwiesić druty wzdłuż całej trasy. A to trudne i kosztowne. Za to są bardzo ciche i ekologiczne. Nie dymią i nie hałasują. A gdy ruszają, słychać ich wyjątkowy, delikatny dźwięk. A to jest szkolny autobus. Każdego ranka jedzie po mieście i zbiera dzieci, żeby zawieźć je na lekcje, a po zajęciach odwozi je z powrotem do domu. Szkolny autobus zwykle jest w jasnym, widocznym kolorze, żeby łatwo go było zauważyć nawet we mgle czy w deszczu. I nie tylko wozi dzieci do szkoły. Czasem jedzie na wycieczkę do muzeum, do parku albo na specjalną lekcję.
A to jest ciężarówka, która rozwozi towary po całym mieście. Rano wyjeżdża z magazynu i wiezie wszystko, co potrzebne. Do sklepów, supermarketów i aptek. Ma duży kontener, w którym poukładane są pudełka i paczki. Gdyby ciężarówka nie przyjechała, półki w sklepach szybko zrobiłyby się puste. Dlatego jest prawdziwym pomocnikiem w mieście. Są małe ciężarówki, wjeżdżają w wąskie uliczki i dostarczają towar do małych sklepów. A są też duże, wożą produkty dla supermarketów i całych dzielnic. I właśnie taka ciężarówka przywozi do szkoły jedzenie do stołówki. A to jest chłodnia. Specjalna lodówkowa ciężarówka. Przewozi produkty, które muszą być zimne. Mleko, lody, jogurty albo ryby. W środku ma prawdziwą chłodnię. Zawsze jest tam zimno, nawet w upał. Nad kabiną widać małe białe pudełko. To specjalny agregat, który chłodzi całą komorę. Taka ciężarówka jest bardzo ważna. Bez niej jedzenie mogłoby się zepsuć, zanim trafi do sklepu.
A to jest podnośnik. Ma długi, wysuwany wysięgnik z koszem na końcu. Może podnieść się bardzo wysoko, aż do dachu budynku. Potrzebny jest wszędzie tam, gdzie trzeba dosięgnąć wysoko, na przykład naprawić lampę albo powiesić nowy szyld. Kosz to taki mały balkon, na którym stoi pracownik. Wysięgnik unosi go delikatnie w górę prosto z wnętrza pojazdu.
A to jest maszyna, która maluje linie na drodze. Białe i żółte kreski, strzałki, przejścia, wszystko to dzięki niej. Ma specjalne farby, które szybko wysychają i dobrze widać je nawet w nocy. Pod pojazdem jest cienka rurka, z której farba równo spływa na asfalt. Żeby namalować prostą linię, jedzie bardzo ostrożnie, bez pośpiechu. A gdy trzeba, zatrzymuje się, by zmienić farbę lub kształt wzoru. Takie pojazdy lubią pracować wcześnie rano lub późnym wieczorem, kiedy na drogach jest mało samochodów i można spokojnie odświeżyć oznakowanie. A widziałeś taką maszynę w swoim mieście?
A to jest zamiatarka. Każdego dnia wyjeżdża na ulicę, żeby posprzątać kurz, liście, piasek i papierki. Pod spodem ma szczotki, które się obracają i wciągają wszystko do środka. Wewnątrz ma pojemnik, w którym zbiera się cały brud. Żeby oczyścić krawężniki, jedzie bardzo blisko brzegu drogi. Może też obracać szczotki w lewo lub w prawo. A czasem zapraszają ją nawet na stadion posprzątać po wielkim meczu. A to jest pług śnieżny. Wyjeżdża wtedy, gdy miasto zasypuje śnieg. Z przodu ma duże metalowe ostrze, które odgarnia śnieg na bok, a z tyłu sypacz, który rozsypuje piasek lub sól, żeby droga nie była śliska. Taki pojazd pracuje często jeszcze przed świtem, kiedy wszyscy śpią. Bez niego autobusy nie dojadą, ciężarówki nie dostarczą towaru, a dzieci nie trafią na lekcje. A to jest food truck, ciężarówka z ulicznym jedzeniem. W środku ma małą kuchnię na kółkach. Rano przyjeżdża w swoje ulubione miejsce, przy parku albo biurach. Czasem też na jarmark albo święto miejskie. Z okienka unosi się pyszny zapach. Pizza, burgery, hot dogi albo gorąca zupa. Pojazd otwiera boczną klapę i zamienia się w mały kiosk z jedzeniem.
A wśród wszystkich food trucków jest jeden wyjątkowy, ten, który sprzedaje lody. Jest kolorowy i ma obrazki lodów na karoserii. Słychać go z daleka, gra wesoła muzyczka, kiedy podjeżdża. Dzieci od razu go zauważają i biegną z uśmiechem, wybierając czekoladowe, truskawkowe, z posypką albo w rożku. A ty, jakie lody lubisz najbardziej?
Tyle pojazdów pracuje każdego dnia w mieście. Jedne wożą pasażerów, inne towary, malują linie, sprzątają śnieg, a nawet sprzedają lody. Każdy pojazd ma swoje zadanie, a razem sprawiają, że miasto jest wygodne, czyste i wesołe. A który pojazd spodobał Ci się najbardziej? Czy widziałeś któryś z tych pojazdów w swoim mieście?
Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie i do zobaczenia w nowych filmach.